Cześć, w tym filmie pokażę Wam, jak uruchomić Gothica dwa Gold Edition bądź Noc Kruka na Direccie X jedenaście. Aby do tego przystąpić, musicie skorzystać z mojego poprzedniego filmu i wykonać wszystko, co zostało w nim pokazane. Link do filmu będziecie mieli oczywiście w opisie. Yy, Gdy już to zrobiliście, yy, musimy zainstalować ten oto plik, do którego link jest również w opisie. Yy, No to zaczynamy. Odpalamy sobie plik. Ja już to mam zainstalowane, więc to przeinstaluję. Wybieramy folder z naszą grą. W moim przypadku jest to Steam Games, Steam Apps, Common oraz yy, Gothic dwa. Instalujemy. Yy, zakończamy naszą instalację. Uruchamiamy sobie naszą grę. Yy, jeśli oczywiście będziecie mieli starszą wersję, to sobie update'ujecie. Klikamy tak. I powtarzamy ten sam krok. Wybieramy folder z naszą grą. Instalujemy. Zakończamy. I teraz w tym momencie, gdy uruchomimy naszą grę, wszystko powinno działać. Wczytamy sobie grę. No, jak widzicie, wszystko działa. E, ustawienia DirectXa mamy pod klawiszem F jedenaście i zaawansowane pod Ctrl plus F jedenaście. E, to by było na tyle. E, dziękuję za obejrzenie tego filmu i zapraszam do innych moich poradników. Do usłyszenia.